Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Niedziela to oczywiście długi spacer z Edziem. Wziąłem koszyk, wziąłem nożyk, jakby jakieś grzybki nam się trafiły, ale na wstępie Wam się pochwalę moim najnowszym nabytkiem. Dzisiaj rano podjechałem i przywiozłem na bazę rozsiewacz. Jakoś trzeba będzie pokombinować, żeby go wyjąć z Lublina, po, później podłączyć do, podłączyć, przyczepić do ciągnika i zmierzyć długość wałka, bo ja nie mam tego wałka, znaczy przekaźnik do wałka odbioru mocy. Mam nadzieję, że nie pokręciłem nazw i sobie zamówić chyba przez internet będzie, będzie taniej i będzie można i nawozić, i poplon siać, i niektórzy nawet tym zboże sieją. Może, ale zboże to wiadomo, na wiosnę dopiero. Do wiosny może się dorobi jakiegoś siewniczka małego. Czasami widzę takie ogłoszenia dosyć ciekawe, przerobione, konne, takie niewielkie, w dobrej cenie, no bo mi duży siewnik niepotrzebny, a te takie już nowocześniejsze, większe siewniki to są bardzo drogie, a te konne przerobione jeszcze w dobrej cenie idzie znaleźć. Ciekawe, jak one działają. Tutaj wszystko elegancko działa, pan odpalał, podłączał u siebie na podwórku, wszystko się kręci. Oby się spisywało tutaj na tych szóstych klasach. Dużo roboty to nie będzie miało, ale kolejna rzecz, no muszę pomyśleć jak najszybciej o jakiejś szopce, kawałku daszku, no bo to, to chyba dobrze jednak trzymać pod dachem. Jak woda będzie, śnieg do tego padało, zamarzało, to to się tam przestanie kręcić i rozsiewać tak jak trzeba. Ale to pomyślimy o tym wszystkim w przyszłym tygodniu. Dzisiaj niedziela, niedziela to nie jest od roboty. Chodź, Edziu, tam pójdziemy, furtką od lasu idziemy na spacer dzisiaj. Pójdziemy w tamtą stronę, gdzie kanie były. Grzybiarzy dzisiaj w lesie całkiem sporo, ale, że tak powiem, są w tym lesie rotacyjnie. Jedni przyjeżdżają, drudzy odjeżdżają i tak średnio to z pół godzinki tutaj są. A więc się przejdą po lesie, zobaczą, że nic nie ma i wracają, bo oprócz tych kani, których udało mi się bardzo dużo znaleźć w tym tygodniu, to praktycznie nic nie rośnie. A już te kanie, takie trochę większe, to były tak suche na wiór. Praktycznie prawie że gotowe do słoika i sobie zostawić na zimę suszone. No brakuje deszczu, brakuje. Dzisiaj coś się zachmurzyło. Prognozy mówią, że bodajże we wtorek coś tam popada. No mogłoby, bo ta facelia nawet by trochę lepsza urosła. Już nie mówię o tym poplonie, który niedawno sialiśmy. W ten poplon to nie wiem, czy on ma szansę wzejść, bo niestety pogoda nie dopisuje. Jest za, za sucho, a noce coraz zimniejsze. I doszliśmy na moją świetną miejscówkę na kanie, ale widzę, że dobrze wyzbierałem. Nie widać ani jednej. Chodź, Edziu, idziemy dalej, idziemy w stronę pola. Zobaczymy, jak tam facelia rośnie.
I już jesteśmy na tym polu, gdzie rośnie facelia. Tam, gdzie rośnie, to nawet, nawet to powschodziło. To pewnie też jest seradela, która się sama wysiała, ale teraz tak się przyglądam i idealnie widać tutaj, jakie są wzrosty, a tutaj przy lesie jak jest zielono. No przy lesie pewnie więcej cienia, lepiej wilgoć, ziemia trzyma i nie ma porównania, jak tutaj jest zielono, a jak tutaj jest mniej zielono i sam piach. No niestety na tych niskich klasach gruntów to tej wody brakuje, szczególnie w ostatnich czasach, ale z tego siania jestem całkiem zadowolony. Dużo trawy porosło, całkiem ładna łąka się nam tutaj zrobiła. Właśnie szczególnie w tej połówce od lasu, bo w tej drugiej od drogi to słabiej to wygląda, ale i tak jest nieźle, jakie równiutkie te pole się zrobiło. Nie ma za dużo, jakiś kęp, górek, trochę kamienie wyzbierane. Zora się to jeszcze na zimę, a na wiosnę chyba owies tutaj zasieje. A co do tych narzędzi rolniczych, jeszcze słowo. To już prawie wszystko mam, jeszcze tylko właśnie siewnik, jakaś malutka talerzówka jakby się znalazła, ewentualnie wał i by było wszystko i już bym mógł wszystko robić własnymi siłami. Jak my tu przejdziemy, takie ładne pole tutaj jest w lesie, ale nie będziemy po polu chodzić, chodź Edziu. Tu pójdziemy, tędy. Tutaj to maślaki lubiły rosnąć, ale teraz tu sucho, maślaków pewnie nie ma. Chociaż zrobimy takie duże koło, tam gdzie sitarze rosły. Mamy czas przy niedzieli, żeby długo pochodzić. Edziowi to ostatnio chodzenia nie brakuje. Już coś tam wywąchał. Chodź, nie ganiaj za sarnami, bo tutaj to już nie raz sarny nam drogę przecięły, trzeba uważać na barki. Ostatnio Miedziu pociągnął, to i zabolało, ale na szczęście dalej już nie boli jakoś specjalnie, bo z tym barkiem to jak się wybije czy wyciągnie, to potem potrafi boleć długo, także nie idzie ręką ruszyć. Coś o tym wiem, bo kiedyś mi bark wyleciał, jak się na motorze wywaliłem. To dawno temu, jeszcze sto dwudziestką piątką jeździłem i w Szczecinie mi koło wjechało w szyny od tramwaju. Ja chciałem jechać prosto, a szyny jechały sobie w prawo i ja pojechałem prosto, w sensie ciałem, a motor pojechał tak jak szyny. Tam nie jechałem szybko, z dwadzieścia na godzinę, może trzydzieści góra, całe szczęście. Ale ten bark jak mi wyleciał, to, to był potem ból. Na szczęście sam wskoczył, to nie było tak źle. I doszliśmy do takich ładnych lasów, już starszych. Tutaj to się przyjemnie chodzi, żadnych krzaków, gałęzi, nie ma tak pajęczyn, które na twarz wchodzą. A ten mech jest taki mięciutki, jest wrażenie, jakby się po jakiejś pierzynie szło.
No tylko że sucho. Co zrobić? Nie wiadomo, czy w tym roku będą jeszcze grzyby. Niedziela to tradycyjnie czas na podsumowania i plany. Z podsumowań to z, króli, z królikami ogarnięta sprawa w sensie weterynaryjnym, odrobaczone, zaszczepione, wszystko porobione. I tylko jutro rano pojadę z Rudą na kontrolę, bo jej tam na karku troszeczkę, troszeczkę łysieje. Była kąpana w takim specjalnym szamponie, to widzieliście na gniotach, już się te szampony wszystkie skończyły, wszystkie dawki dostała. I teraz tylko na kontrolę, żeby tam sprawdzili, czy te całe dziadostwo jakieś tam, co miała na tym karku, jej się zmyło i czy już będzie dobrze odrastało. No i z królikami to jeszcze czarny linieje, ale z nim wszystko w porządku, linieje prawidłowo, dobrze mu sierść odrasta, także jutro nawet nie muszę go brać. Jak nic niepokojącego nie zauważę, jeszcze go dokładnie obejrzę jutro rano przy oporządku z każdej strony, czy go zabierać, czy nie, bo jak jadę, to można go wziąć. Ale dzisiaj dużo ludzi w lesie, co parę minut kogoś mijam albo widzę zaparkowany samochód, ale kogo nie mijam, to z pustym koszykiem. No, taki urok mojej okolicy, jak nie ma deszczu, to i nie ma grzybów, a gdzieś kawałek dalej, tam kilkanaście kilometrów, nawet kilka, bo ostatnio widziałem zdjęcia na jednej z grup lokalnych, to miejscowość, ja wiem, może z dziesięć, może z osiem kilometrów ode mnie, to pełne kosze, a tutaj w mojej okolicy puściutko. Może dlatego, że takie piachy, jak gdzieś tam jest gleba lepsza, lepiej trzyma wilgoć, to pewnie i grzyby lepiej rosną w takim suchym okresie. Dobra, starczy gadania o tych grzybach, będą to będą. A co do tego, co się udało zrobić w ostatnim tygodniu, to udało się zasiać poplon i zabronować pole przed siewemi. Po siewie wątpię, że coś z tego wzejdzie, jakby cokolwiek wzeszło, to byłbym zadowolony. Wiadomo, zrobiłem to za późno, no ale każdy rok gospodarowania to będzie też dla mnie dobra nauka. No i rzecz, która mnie bardzo cieszy, chyba już całkiem sprawnie, całkiem sprawnie, biorąc pod uwagę, że to wszystko robię pierwszy raz w życiu. Idą mi takie rzeczy właśnie jak bronowanie, oranie, ustawianie tych maszyn, podczepianie, odczepianie. Pomału się wprawy nabiera. Wiadomo, że do tego, żeby było dobrze, to jest jeszcze daleko, ale jestem bardzo zadowolony. Obawiałem się, a nawet spodziewałem się, że będzie mi to szło dużo bardziej topornie i dużo gorzej. A idzie nawet, nawet. I udało się ogarnąć wybieg dla królików, wyrównać tam całą ziemię, zrobić już podstawy pod nową klatkę, przenieść tą wielką, wielką budę podwójną, nad której zastosowaniem jeszcze pomyślę. No i w tym tygodniu będę musiał zacząć stawać, stawiać nowe klatki dla królików. Dla czarnego, wąsatej i wąsatego, żeby było, na pewno będzie wygodniej, bo te, które zrobiłem, tą podwójną klatkę, jest super wygodna, to teraz trzeba zrobić taką potrójną, tylko z równym dachem. Jutro pewnie nie zacznę, bo rano muszę jechać do urzędu.
Odebrać nowy dowód rejestracyjny od ciągnika, potem do weterynarza, a potem wszystkim wysprzątać. To pewnie cały dzień mi na tym zejdzie, ale od wtorku dobrze by było zacząć to już stawiać. Jakby się w tym tygodniu skończyło, to by było super i na zimę by każdy królik miał swoją elegancką nową klatkę. Na pewno zrobię większe szpary między deskami tam na podłodze. Mogą być nawet w miarę szerokie te szpary, żeby nie trzymało to wilgoci. Na zimę będzie się więcej słało słomy, ale te klatki na pewno nie będą służyły do rozrodu. Do rozrodu jak coś, to będą tam te dwie. No a wiadomo, gdzie tam malutkie króliki są, te szpary nie mogą być duże, bo króliki jak się rodzą, to są naprawdę malucieńkie. A Edziu wraz z obniżeniem się temperatur zatracił funkcję męczenia się. Mam wrażenie, że jakbyśmy nawet chodzili na spacerze od rana do nocy, to on by się nie zmęczył. Dzisiaj już minęło sporo czasu i sporo kilometrów za nami. Sporo jeszcze przed nami, bo do chałupy jest dobre trzy, cztery tą drogą, co chcę iść. No to jeszcze chwilkę mamy, a już się pomału kierujemy do domu, bo trzeba będzie kury puścić na zielonkę. Już pomału się robi czas, trzeba je wypuszczać coraz wcześniej, no bo coraz wcześniej się robi ciemno. No w lato to już by Edziu się wlókł za mną, jakby było gorąco. A teraz, teraz to ma sił, jeszcze ze zraszaczem polata, za piłką polata, w koło płotu pobiega, bo teraz często jacyś grzybiarze chodzą, to on tam lata i szczeka i dalej ma pełno siły. Edziu to jest zdecydowanie pies zimnolubny. Jedyne okresy, kiedy jest w stanie dłużej wysiedzieć w domu niż dziesięć minut, to jest właśnie lato, jak są upały, a w domu jest troszkę chłodniej, się można położyć na kafelkach, kafelki też chłodne, to wtedy troszeczkę posiedzi. Ale im się robi zimniej, tym mniej chce do domu przychodzić. Edziu, nie w tą stronę, w drugą jest chałupa. Chodź, już wracamy, ile będziemy chodzić. Grzybów nie ma, ale puszek coraz więcej. Trzeba by rozpocząć od nowa sezon zbierania puszek na smakołyki. Dla mnie i dla Edzia. To się nam przez rok uzbiera. Można by nawet zapisać sobie datę, kiedy rozpoczynam taką akcję, kiedy ją kończę. I zobaczymy, kiedy by się nam uzbierały. Tylko cena by mogła trochę podskoczyć, bo tani wszelaki złom teraz na skupie, że hej, ale tutaj ja przecież już zbierałem puszki, no co prawda parę miesięcy temu, a gdzie się nie obejrzę, to jakieś nowe są. Po sezonie grzybowym to może być całkiem sporo. O, chyba jakiś gołąbek tutaj dokonał żywota. A kręcił się ostatnio tutaj jakiś jastrząb mi nad podwórkiem. Ale na szczęście za kury się nie brał. A duży taki, duży. No i wróciliśmy, obiad podany, towarzystwo można wypuszczać na zielonkę.
Korzystajcie, bo zima coraz bliżej. No i można lecieć, mecz sobie obejrzeć, trochę odpocząć przy niedzieli, bo jutro od rana robota. Rano do urzędu, do weterynarza, a potem sprzątanie u wszystkich, a następne dni no to budowa klatki dla królików, no i kacznik gęśnik. W końcu się muszę za to zabrać konkretniej, szybciej. A na dzisiaj to wszystko. Na razie, cześć!